Chiny. Dziś globalna potęga, druga gospodarka świata, technologiczny gigant, gracz, bez którego żadne poważne spotkanie na szczycie nie ma sensu. Ale nie zawsze tak było. Przez ponad sto lat były cieniem dawnej świetności, państwem rozbitym, uzależnionym od zewnętrznych interesów i pogrążonym w chaosie. I właśnie dlatego, zanim omówimy to, w jaki sposób Chińczycy zbudowali swoje imperium od nowa, warto cofnąć się trochę dalej. Zobaczyć, z jak wysokiego konia spadli i ile musieli przełknąć, zanim wrócili do gry. Partnerem programu jest Bank Pekao S A. Skorzystaj z promocji do siedmiu procent na koncie oszczędnościowym. Link do aktualnej oferty znajdziesz w opisie filmu. Przez setki lat Chiny żyły w przekonaniu, że są centrum świata i przez jakiś czas rzeczywiście były. Pod koniec średniowiecza Chiny stanowiły około dwadzieścia pięć procent światowego P K B i mieszkało tam więcej ludzi niż w całej ówczesnej Europie. Ale gdy Europa ruszyła w kolonialny sprint, Chiny trwały w miejscu, zamknięte, dumne oraz nieprzygotowane. I wtedy wszedł Zachód z towarem, który miał zmienić wszystko, czyli z opium. Brytyjczycy przejęli Bengal, przejęli produkcję oraz przejęli handel. I zaczęli zalewać Chiny narkotykiem, który uzależniał ludzi i całe państwo. Komisarz Ling Zexu zniszczył nawet gigantyczne ilości przemycanego towaru, ale Londyn i Francja nie prowadziły interesów po to, żeby ktoś im je wysadzał, dlatego odpowiedziały ogniem i ostatecznie wyszły ze starcia zwycięsko. Porty musiały zostać otwarte, Hongkong został oddany, a odszkodowania zapłacone. A duma Chin zdeptana. I to nie była tylko polityczna porażka, to był początek końca starego porządku. Imperium się sypało, jedna prowincja po drugiej wymykała się spod kontroli. Bunty, głód, rozkład państwa i w końcu wybuch rewolucji, która miała zamknąć epokę cesarzy. Sun Yat-sen, nowa republika, a wraz z nią nowe nadzieje. Ale to jeszcze nie była przyszłość, to była chwila zawieszenia, bo prawdziwe, brutalne przetasowanie miało dopiero nadejść. Z chaosu republiki wyłoniły się dwie siły. Jedna mówiła o demokracji, druga o rewolucji. Komuniści i nacjonaliści. Dwie wizje Chin, które nie mogły istnieć obok siebie. A po drugiej wojnie światowej żadna ze stron nie zamierzała już negocjować. Wojna domowa była brutalna, ale zwycięzca mógł być tylko jeden. W tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku na bramie niebiańskiego spokoju Mao Zedong ogłosił powstanie Chińskiej Republiki Ludowej. Komunistyczne Chiny weszły na scenę. Rządy Mao zaczęły się od razu z przytupem, bo Mao nie chciał reform, on chciał nowego społeczeństwa i nowych Chin i wierzył, że da się to zrobić szybko. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku ruszył z trzema sztandarami rewolucji: nową linią partii, wielkim skokiem naprzód i komunami ludowymi. Brzmiało dumnie, a w praktyce okazało się komunistyczną katastrofą gospodarczo-społeczną. Próba błyskawicznej industrializacji skończyła się największą klęską głodu w historii ludzkości, ale Mao się nie cofnął.
Zamiast rewizji polityki nastąpiła walka z problemem, który się samemu stworzyło. A ta poskutkowała kolejnymi absurdalnymi pomysłami, takimi jak wybicie wróbli, co zaowocowało plagą szarańczy i w efekcie pogłębieniem klęski głodu. Generalnie w Chinach rozpoczęła się rewolucja kulturalna, w której zniszczono tysiące lat kultury, społeczeństwo żyło w strachu, a gospodarka stanęła. Państwo, które miało być przyszłością, samo zepchnęło się w przeszłość. Ale to właśnie z tego chaosu, paradoksalnie, narodziła się przestrzeń do przyszłych zmian. Bo kiedy Mao umarł, a kurz ideologii nieco opadł, Chiny po raz pierwszy spojrzały na Zachód nie z pogardą, ale z pytaniem, jak oni to robią. Po śmierci Mao do gry wrócił Deng Xiaoping, polityk, który patrzył na świat bardziej trzeźwo, a nie wyłącznie przez ideologiczne okulary. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku podczas kluczowego plenum partii Deng przedstawił kierunek zmian. Modernizacja rolnictwa, przemysłu, obronności i nauki, które miały wyrwać Chiny z biedy i izolacji. W przeciwieństwie do wcześniejszych haseł rewolucyjnych, tym razem za słowami poszły konkretne działania. Na wsi rozbito komuny i pozwolono rolnikom samodzielnie gospodarować. W miastach postawiono na przemysł lekki, rozwijając produkcję dóbr codziennego użytku, które szybko znalazły odbiorców także za granicą. Chiny, które przez dekady odcinały się od świata, zaczęły otwierać porty, strefy inwestycyjne i drzwi dla zagranicznego kapitału. Deng wiedział, że zmiany muszą iść własnym tempem. Nie kopiował zachodniego kapitalizmu, tylko budował coś na własnych zasadach, gospodarkę rynkową pod kontrolą partii. Ten nowy model nazwany został socjalizmem o chińskich cechach. Pod koniec dwudziestego wieku Chiny były gotowe na kolejny wielki krok. Po dekadach reform wewnętrznych przyszedł czas, by wyjść na globalną scenę. I zrobiły to w swoim stylu. Metodycznie, ale bezlitośnie skutecznie. Po serii przełomowych układów z U S A i Unią Europejską na przełomie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego i dwutysięcznego roku największe bariery handlowe runęły. W dwa tysiące pierwszym roku Pekin oficjalnie wstąpił do Światowej Organizacji Handlu. Kraj, który przez wieki zamykał się przed światem, teraz nie tylko otworzył swoje rynki, ale zrobił to na warunkach, które dawały mu ogromną przewagę. Chiny nie rzuciły się na zachód z naiwnością nowicjusza. Utrzymywały niedowartościowanego juana, przyciągały inwestycje zagraniczne jak magnes i szybko przekształciły się w największą fabrykę świata. Eksport tanich towarów napędzał gigantyczne nadwyżki handlowe, a P K B rosło w tempie ponad dziesięć procent rocznie przez całą pierwszą dekadę dwudziestego pierwszego wieku. W liczbach ta transformacja wygląda jeszcze bardziej imponująco. W latach dwa tysiące pierwszym do dwa tysiące dziesiątego Chiny pięciokrotnie zwiększyły swój eksport, awansując z siódmego na pierwsze miejsce wśród największych eksporterów świata. Ich udział w światowej produkcji przemysłowej skoczył z sześciu do dwudziestu czterech procent, wyprzedzając Stany Zjednoczone i Unię Europejską, a udział w globalnym P K B wzrósł z trzech do szesnastu procent, podczas gdy udział U S A spadł z trzydziestu pięciu procent do dwudziestu czterech procent. Sukces gospodarczy zmieniał nie tylko gospodarkę, ale i społeczeństwo. Gwałtowna industrializacja i napływ inwestycji uruchomiły proces masowej migracji ze wsi do miast. W ciągu dwóch dekad między tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym a dwa tysiące dziesiątym rokiem populacja miejska wzrosła z dwudziestu sześciu przecinek czterech procent do czterdziestu dziewięciu przecinek siedmiu procent. Ponad dwieście siedemdziesiąt milionów Chińczyków porzuciło pola uprawne i ruszyło do nowych stref przemysłowych, szukając szansy na lepsze życie. Ale za tą spektakularną urbanizacją kryła się brutalna rzeczywistość. System hukou, czyli rejestracji mieszkańców, skutecznie oddzielał migrantów ze wsi od pełnoprawnych obywateli miast. Ludzie napływowi, choć pracowali w fabrykach, na budowach, w usługach, często latami nie mieli dostępu do miejskiej opieki zdrowotnej, szkół dla dzieci, emerytur czy świadczeń społecznych. Żyli na marginesie, choć bez nich ta gospodarka by się po prostu nie kręciła. To nie była migracja w jedną stronę, dla wielu wręcz przeciwnie. Mówiono o odwracalnej urbanizacji, bo kiedy kończył się kontrakt albo rynek łapał zadyszkę, ci sami ludzie, którzy budowali miasta, wracali na wieś bez prawa stałego pobytu, bez ochrony socjalnej i bez zakorzenienia. Ponad dwieście pięćdziesiąt milionów osób żyło w zawieszeniu pomiędzy miastem a wsią, między szansą a niepewnością. Stali się klasą drugiej kategorii, zawsze gotową do pracy, ale też zawsze łatwą do zastąpienia. Ekonomia to napędzała, system polityczny to akceptował, a społeczeństwo przywykło. Urbanizacja była gigantycznym przedsięwzięciem infrastrukturalnym. Powstawały tysiące kilometrów autostrad, największa na świecie sieć kolei dużych prędkości, ogromne lotniska i monumentalne projekty wodne jak Tama Trzech Przełomów. Ale jednocześnie pogłębiały się różnice regionalne. Bogate wybrzeże rosło w siłę, a środkowe i zachodnie prowincje zostawały w tyle z mniejszym dostępem do inwestycji, pracy i rozwoju. Chiny rosły, zmieniały się i napędzały światową gospodarkę. Ale ten wzrost nie był równy ani dla każdego tak samo korzystny. Niemniej jednak miliony osób podniosło się ze stanu skrajnego ubóstwa, co należy uznać za sukces. Potem przyszedł rok dwa tysiące dwunasty, a wraz z nim Xi Jinping, który nie przyszedł jedynie administrować sukcesem, który do tej pory wypracował Pekin. Przyszedł go przekształcić w długowieczną dominację. I od początku było widać, że jego styl będzie inny. W ciągu kilku lat zbudował wokół siebie nowy układ sił. Obsadził najważniejsze stanowiska ludźmi lojalnymi wyłącznie wobec niego, zmonopolizował kontrolę nad partią, państwem oraz wojskiem. A kiedy w dwa tysiące osiemnastym roku zniknęły konstytucyjne limity kadencji, stało się jasne, że Xi gra na więcej niż tylko jedną generację władzy. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku dostał trzecią kadencję, jednogłośnie i bez cienia oporu. System, który miał działać kolegialnie, znów skupił się w rękach jednego człowieka. Po raz pierwszy od czasów Mao. Ale nie chodziło tylko o władzę polityczną. Równolegle trwała rewolucja gospodarcza. W dwa tysiące piętnastym roku ogłoszono plan Made in China dwa tysiące dwadzieścia pięć, strategię, która miała zakończyć erę tanich towarów i przekształcić Chiny w potęgę technologiczną z najwyższej półki. Zamiast montować cudze pomysły, Pekin chciał tworzyć własne. W A I, pięć G, biotechnologii, lotnictwie, półprzewodnikach i pojazdach elektrycznych. Cel był jasny: uniezależnić się od zagranicznych dostaw i zbudować przewagę w najbardziej strategicznych sektorach. Do dwa tysiące dwudziestego roku krajowa wartość w kluczowych komponentach miała wynosić czterdzieści procent, do dwa tysiące dwudziestego piątego już siedemdziesiąt procent. I to nie były puste ambicje. Rząd włożył w ten plan ponad trzysta miliardów dolarów, a po pandemii COVID dziewiętnaście dorzucił jeszcze jeden przecinek cztery biliona. Wszystko po to, Zjednoczone przez sankcje, restrykcje eksportowe i naciski na sojuszników, wiele jego kluczowych celów zostało osiągniętych, a Chiny przestały być tylko wielką fabryką. Zaczęły budować własne rozwiązania. Szybciej, taniej i coraz częściej lepiej. Ale to nie tylko technologia zyskiwała na znaczeniu. Równolegle rozwijał się zupełnie nowy wymiar kontroli. Cyfrowy. System rozpoznawania twarzy, inteligentny monitoring, cenzura internetu, punktacja obywatelska. Państwo zyskało narzędzia, których wcześniejsze reżimy mogłyby tylko zazdrościć. Bez przymusu, bez wojska na ulicach, wystarczył algorytm. Pod rządami Xi Chiny weszły w epokę centralizacji dwa zero. Z dominującą partią, z dominującym przywódcą i z narodowym planem na pokolenia. W tym planie jest szczególnie istotny punkt. W dwa tysiące trzynastym roku świat usłyszał o inicjatywie Pasa i Szlaku, jednym z najbardziej ambitnych projektów geoekonomicznych dwudziestego pierwszego wieku. Chiny nie ukrywały, o co chodzi. Chciały stworzyć nowe sieci handlowe, lądowe i morskie, które ominą kontrolowane przez Amerykanów szlaki i zepną Azję, Europę i Afrykę w nowy system powiązań. Tyle że tym razem centrum tej sieci miało być w Pekinie, a nie w Waszyngtonie. Pas ekonomiczny obejmował nowe korytarze kolejowe i drogowe ciągnące się od Chin przez Azję Środkową, Rosję i dalej do Europy. Morski jedwabny szlak skupiał się na budowie i przejmowaniu portów w strategicznych punktach od Azji Południowo-Wschodniej przez Ocean Indyjski aż po Afrykę i Morze Śródziemne. Pekin nie inwestował na ślepo. W grę wchodziły ogromne środki, szacowane nawet na cztery do ośmiu bilionów dolarów. Do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w ramach B R I zakończono lub trwa realizacja około trzech tysięcy projektów na łączną kwotę około biliona dolarów. Oferowano technologię, know-how, ludzi, a przede wszystkim nisko oprocentowane pożyczki na infrastrukturę, której lokalne gospodarki same nie byłyby w stanie udźwignąć. I tutaj dobrym przykładem jest korytarz północny prowadzący z Chin przez Rosję i Białoruś aż do Polski. Terminal w Małaszewicach stał się jednym z głównych punktów przeładunkowych na trasie Chiny-Europa. Od dwa tysiące czternastego roku do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku przewozy kolejowe między Chinami a Unią Europejską wzrosły o prawie sześć tysięcy procent, z dwudziestu pięciu tysięcy T E U do jeden przecinek dwadzieścia sześć miliona, z czego aż dziewięćdziesiąt procent chińskich kontenerów jadących koleją na zachód przechodziło właśnie przez Polskę. Ale inicjatywa Pasa i Szlaku Szybko przestała być tylko projektem infrastrukturalnym. Stała się narzędziem budowania wpływów politycznych. Chiny jednak nie narzucały demokracji i nie ingerowały w systemy polityczne. Oferowały za to inwestycje, które uzależniały całe kraje od chińskiej gospodarki. A w wielu miejscach ta strategia przypominała amerykański plan Marshalla po drugiej wojnie światowej, ale z jedną istotną różnicą. Pekin nie udzielał wsparcia z powodów ideologicznych. Liczyły się wyłącznie interesy gospodarcze. Jeśli państwo zgadzało się na inwestycje, na kredyty, na budowę portu czy elektrowni, Pekin stawał się jego kluczowym partnerem. Do gry weszła też chińska technologia. Huawei, Z T E, Alibaba, Tencent. Chińskie giganty zaczęły zdobywać rynki Azji, Afryki i Ameryki Łacińskiej, oferując rozwiązania często tańsze i szybciej wdrażane niż zachodni konkurenci. Infrastruktura telekomunikacyjna, systemy płatności cyfrowych, sieci pięć G. Chiny nie tylko budowały drogi i porty, ale też cyfrowe autostrady nowego świata. Rosnące ambicje naturalnie zaczęły wchodzić w kolizję z interesami Stanów Zjednoczonych. Najpierw pojawiły się tarcia handlowe, potem otwarta wojna celna, a w końcu bezpośrednia rywalizacja o technologie i wpływy w krajach rozwijających się. Chiny nie tylko goniły Zachód, w wielu obszarach zaczęły go wyprzedzać. I nie muszą już dzisiaj udowadniać, że są potęgą. Udowodniły to eksportem, technologią, infrastrukturą i konsekwencją, której Zachód przez lata nie traktował poważnie. A teraz role się odwracają. To Stany Zjednoczone próbują grać na czas, stosując znane im zagrywki, sankcje, wojny handlowe i presję dyplomatyczną. Liczą na to, że da się rozegrać Pekin metodami z poprzedniej epoki, ale to już nie te czasy. Chiny nie reagują nerwowo, odbijają piłkę z chłodnym spokojem, nie wchodząc w medialne przepychanki, nie składają deklaracji, nie grożą, po prostu działają. Cicho, ale zdecydowanie. I coraz częściej to nie U S A dyktują warunki, tylko muszą się dostosowywać do nowych reguł gry. A jednak pod powierzchnią tej pewności siebie zaczynają pojawiać się pęknięcia i to właśnie one mogą w przyszłości rozstrzygnąć, czy chińska potęga jest trwała, czy to tylko perfekcyjnie ustawiona fasada. Najbardziej oczywistym problemem jest rynek nieruchomości, który przez lata był fundamentem wzrostu. Budowano wszystko, wszędzie i w nieskończoność. Mieszkania, biurowce oraz całe miasta. Ale kiedy władze ograniczyły zadłużenie deweloperów, rynek się zatrzymał. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku sprzedaż nowych nieruchomości była prawie o połowę niższa niż trzy lata wcześniej, a liczba nowych rozpoczętych projektów budowlanych osiągnęła najniższy poziom od dwóch dekad. Sektor, który napędzał gospodarkę, sam się przewrócił, a jego długi sięgają dziś niemal dziewięciu bilionów dolarów. Na tym tle spowolnienie wzrostu nie jest zaskoczeniem. Rząd celuje w pięć procent, ale prognozy są ostrożniejsze. Bank Światowy mówi o czterech i pół procent.
U B S o cztery procent. Tempo, które kiedyś było standardem, dziś staje się wyzwaniem. Do tego dochodzi jeszcze niż demograficzny, wywołany oczywiście na własne życzenie. Liczba ludzi w wieku produkcyjnym maleje. Obecnie jest to nieco ponad sześćdziesiąt procent, a wskaźnik urodzeń spadł do jeden przecinek trzy, daleko poniżej poziomu zastępowalności. Chińska Akademia Nauk Społecznych ostrzega, że fundusze emerytalne mogą się wyczerpać do dwa tysiące trzydziestego piątego roku, a społeczeństwo starzeje się szybciej niż państwo jest się w stanie na to przygotować. Do tego dochodzą geopolityczne punkty zapalne, zwłaszcza Tajwan, czyli symbol niedokończonej historii. Pod spodem pulsuje też zadłużenie prywatne. W latach dwa tysiące dwunastym do dwa tysiące dwudziestego pierwszego zadłużenie gospodarstw domowych rosło dwukrotnie szybciej niż ich dochody rozporządzalne, a większość stanowiły kredyty hipoteczne. Gdy gospodarka zwalnia, a raty zostają, pojawia się presja i to nie ta medialna, ale codzienna i ta realna. Władze próbują to wszystko poukładać na nowo. Przekierowują środki z nieruchomości do sektora przemysłowego, technologii i energetyki. Tworzą nowe silniki wzrostu, mniej zależne od kredytu, bardziej odporne na zewnętrzne wstrząsy, ale skala wyzwań jest ogromna i nie da się ich zasypać hasłami o chińskim śnie. Patrząc na to wszystko, trudno nie mieć wrażenia, że wchodzimy w nową erę. Erę, w której Chiny już nie pytają o zgodę, tylko rozgrywają swoją partię według własnych zasad. Spokojnie, metodycznie i bez zbędnych emocji. Ale pod tym stoickim spokojem coś się jednak tli. Kryzys nieruchomości, starzejące się społeczeństwo, napięcia z U S A i ciężar gigantycznego długu. I to nie są problemy, które można łatwo zamieść pod dywan. To bomby zegarowe, które mogą tykać latami albo wybuchnąć w najmniej oczekiwanym momencie. Dlatego przyszłość Chin nie będzie pewnie prostą drogą na szczyt. Będzie to balansowanie między ambicjami a rzeczywistością, między siłą a kruchością systemu, który przez dekady wydawał się nie do zatrzymania. Jedno jest pewne, świat prawdopodobnie już nie wróci do starego układu. Pytanie tylko, kto naprawdę wygra tę rozgrywkę. A wy jak uważacie? Dajcie nam znać, co o tym myślicie w komentarzach. Przyda się też łapka w górę, jeśli zasłużyliśmy, i subskrypcja, jeśli nie chcecie przegapić kolejnych odcinków. Do zobaczenia!